Tak. Jak zwykle zasady są proste, nie? Żądamy 18 screenshotów z każdej fazy tworzenia grafiki. To będzie można zobaczyć. Bo naszą zasadą jest uczciwość przede wszystkim. Jeśli ktoś jeszcze nie ma karty do głosowania, ręka do góry. Jest ktoś taki? Jest jakiś zwyrodnialec? Nie, nie ma nikogo takiego.
A pokaż swoją kartę do głosowania.
Dobra. Grzegorz. <laughs> Oto moja super zajebista karta do głosowania.
A ty się nie ciesz, bo to chodziło o to, żebyś musiał piwo w drugą rękę.
A to jest twój...
Słuchaj, piwo mogę pić nawet jak mam ręce związane za plecami. Zapraszam później na zakuliskę tam, na zaplecze, to ci pokażę.
Jak się pije? Mleko!
Chłopcze, że tak powiem. Tym, co teraz widać, proszę się nie sugerować. Tutaj czas leci 2 minuty od końca.
Ale czas w Chełmie płynie inaczej. Przyjedź.
Tak, czas w Chełmie płynie inaczej. Ciśnie, bo boli głowa.
Ale rano. Też. Boli tak. Oj, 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 oj.
Dobra. Czy ktoś zna jakąś piosenkę? Nie wiem, coś, żeby coś zanucić.
Jaką? Powiem tak, jak to zwykle na kompotach coś nie działa.
Zaśpiewajmy coś o Atari.
Tomek się uwija przy sprzęcie. Mam nadzieję, że to wszystko zostanie uruchomione. Jeszcze parę słów na temat urządzenia, na którym będziemy odpalać grafiki. Jacek, co to jest?
To jest Amiga 2000, 4000, 0,40 ile MHz?
4000. 150.
Amiga 4000. Parę słów na temat tego urządzenia. Wyprodukowane w latach 90. Jak sama nazwa wskazuje,
4000.
4000 razy miała razy posłużyć po włączeniu.
Oby nie 4001.
Jak czas pokazuje, o wiele dłużej służy.
Masz jeszcze minutę i 9 sekund. Potem wybuchnie wszystko.
Czas umyka. Potrafi wyświetlić grafikę w rozdzielczości, przypomnij mi.
Jakiej rozdzielczości?
W jakiej rozdzielczości?
Konkurs?
Tak, w takiej...
Większej niż VGA.
Ej, o takiej!
Jak wiemy, obecnie produkowane są telefony komórkowe, które mają aparaty VGA, a Amiga już wtedy potrafiła wyświetlić większą rozdzielczość. Także tutaj kolejny plus. Wyższość Amigi nad smartfonem.
Marcinku, o taka rozdzielczość, o tak.
Tutaj, tak, Mariusz pokazuje, jaka to jest rozdzielczość.
Pierwszy komputer z zaokrągloną rozdzielczością.
Która tak po swojsku była nazwana ham. Czyli szynka.
I prostak.
Dziękuję. Brakowało mi tego słowa. Mamy tutaj już czas wyświetlany. Drobne problemy techniczne, ale powiem wam taką anegdotę, że jeszcze nie widziałem eventu, żeby nie było jakichś problemów technicznych. O 18 lat temu, jak byłem pierwszy raz na takim evencie, to się nazywało Pierwsza Komunia, coś takiego, nie? To tam szczerze powiem wam, też były problemy techniczne. Pan młody próbował puścić film z tej całej sytuacji, jak oni się poznali, nie, i tak dalej. Miał taką kamerę 18 mm, kręcił nią.
Dziękuję. Ktoś ma przejściówkę jeszcze? DB23 na VGA? Ktoś się przyznawał?
No i po konkursie.
Dobrze, a od kogo pożyczyłem tą?
Od Bonia, od Bonia!
Pożyczysz od tego, kto wygra konkurs.
Od ciebie?
Ktoś ma jakiegoś faceta?
Nie. Ona jest za szeroka.
Kto ma piłkę do rozbicia?
Powiem wam, że kiedy patrzę na was, a patrzę na was bez przerwy, nie? Czy to swoimi oczami, czy przez oko obiektywu, no to jest was coraz więcej. Nie wiem, jak to się dzieje, ale przybywa coraz więcej osób, niekoniecznie młodszych, ale nawet tych starszych, nie?
Popijaj, nie tylko wódkę, będzie ta sama
Słuchajcie, to AmiParty wcześniej było jeszcze w takim innym miejscu, bardzo klimatyczne to się nazywało, tam Dom Kultury, jak to było? Kamerata, właśnie, nie kantata, tylko kamerata. I pamiętam, była taka sytuacja, że było przywiezione PS2, mieliśmy maty do tańca i tutaj pan wykładowca z Politechniki, tam w Białymstoku, słuchajcie, jak on dawał na tych matach te kocie ruchy, słuchajcie, to biodro, jak chodziło, są zdjęcia. Nie mieliśmy wtedy jeszcze filmu, nie, bo to zaplecze techniczne było takie bardzo ograniczone i <laughs> nie wynaleziono, o, dziękuję.
Nie wynaleziono wtedy jeszcze kolorowego filmu, który mógłby te wszystkie ruchy tak dosadnie, że tak powiem, zarejestrować, nie? Ale jest kilka zdjęć, fot, które pokazują, jak on w tych skarpetach, swoją drogą markowych, chciałem powiedzieć, pogina na tych matach. No i dawał radę, dawał radę. Na pewno małe pytanie do organizatorów, czy udało się już przejściówkę zorganizować, żeby wyświetlić obraz w oszałamiającej rozdzielczości 1000 na 1000 tych pikseli. Jeszcze chwila. Pewnie skończy się tym, że będziemy oglądać to na PC-cie, jak zwykle na amigowych kompotach. Grafik mamy 5. Może parę słów na temat tych grafik. Wiecie, jak powstaje grafika na Amidze? Czy ktoś wie? Ręka w górę.
Trzeba głaskać myszkę.
Słuchajcie, to nie jest rzecz prosta. Ja pamiętam, próbowałem kiedyś narysować taki wykres na Amidze do pracy magisterskiej. Zeszło się 3 tygodnie.